Czołgiem w lotniska, witam was serdecznie, z tej strony Staszek, a przed wami top 13 najbardziej osobliwych komentarzy roku 2020, czyli literówki, błędy składniowe, wyrwane z kontekstu zdania, które brzmią świetnie, właśnie wyrwane z kontekstu i podobne, czyli właśnie najbardziej osobliwe z osobliwych rzeczy, które wyłapaliśmy. Ja, moderacja, Szyna, po prostu wszyscy tutaj wspólnie z komentarzy w 2020 roku pod wszystkimi filmami, które się nam tutaj pojawiły. Oto nagrody, które dzisiaj będziemy rozdawać, niechlubne nagrody dla najbardziej osobliwych komentarzy. No nie jest to na pewno nic, co <laughs> powinno jakby autorów tych komentarzy cieszyć, czy powinni być z tego dumni, ale no mimo wszystko jest tego trochę, więc przejdźmy już do tej topki, na którą myślę, że wielu z was czeka co roku, tak? Bo w sumie to jest najzabawniejsza topka, no trzeba przyznać, że jest tutaj najwięcej humoru. Wybrałem 13 z nich, co znowu jest trudne wybrać tam ponad 30, ale mam też 5 wyróżnień i zacznijmy od tych 5 wyróżnień. To takie na rozgrzewkę, takie komentarze, które są w sumie czasami zabawne kontekstowo bardziej niż jeśli chodzi o sam tekst. Więc zacznijmy na rozgrzewkę od pytania, które jest dość ważne i dość istotne i jestem ciekaw, czy będziecie potrafili znaleźć odpowiedź. Max pyta, czy ktoś wie, jak nazywa się soundtrack z audio? To jest bardzo podchwytliwe pytanie, bo soundtrack z audio w sumie nazywa się soundtrack, nie? <laughs> W sumie z definicji, ale jak się może w takim wypadku nazywać soundtrack bez audio? Czym jest soundtrack bez audio? A czym jest na przykład soundtrack z wideo? Czy już jest teledyskiem? Więc takie pytanie filozoficzne na start. Lecimy dalej. Tutaj jest taki, no właśnie, to jest właśnie a propos kontekstowego jakby dowcipu, gdyż jak pewnie doskonale wiecie, my twórcy mamy wszystkie komentarze do wszystkich filmów w jednym miejscu. Więc one się po prostu chronologicznie ustawiają jeden pod drugim. Więc Agamis napisał w pewnym momencie lol w jednym odcinku z Plague Inc., w ogóle drugiego, to stary odcinek jest jak świat, zobaczę, nawet stare logo tam jest. Natomiast Dawid dosłownie 9 minut później napisał te lol w wypowiedziach bohaterów mnie trochę wkurza. Co uznałem za bardzo fajny zbieg okoliczności, że zupełnie dwa odrębne filmy, dwa odrębne komentarze tak ładnie skomponowały się w całość. Więc trzeba było to wyróżnić, nie? No, zabawne. No, mnie cieszy, nie? Jedziemy dalej. As przez jedno S mówi, dobra, naprałem się, punkt dla ciebie, Staszku. I ja się nawet w sumie nawet nie dziwię czasami wami, że pierzecie przed odcinkami, bo jak potem staracie się to pranie, prawda, wywiesić na suszarkę, <clears throat> przepraszam, i odpalacie sobie mój film, jest duża szansa, że to pranie wam wyschnie, więc to jest całkiem sprytny sposób na suszenie, prawda? Natomiast Gienio, idąc dalej, mówi, żebyśmy zbudowali stojak na balet, to nie będziemy musieli tak daleko biegać. Co też jest całkiem sprytne. No, może być stojak na balet, może być stojak na jazz, może być stojak na, nie wiem, ługi-bugi. Pytanie brzmi w takim wypadku, czy jest, nie wiem, leżak na breakdance. Tak? Chodzi oczywiście o stojak na bale, tak? Bo to jest piękna literóweczka. Stojak na bale, prawdopodobnie był to The Forest albo Green Hell, jedno z tych dwóch. W każdym razie Gienio woliłby jednak zobaczyć nas w tańcu. I na koniec, jeśli chodzi o ostatnie wyróżnienie, mamy Lemana, który pisze: latarki nie używasz. Więc mu tłumaczę, póki co jest, póki widzę, co jest przede mną, to nie używam. To masz koci widzenie, jak widzisz w cienkościach statku. I to była Subnautica. Więc, drogi Lemanie, tak się akurat składa, że jestem szparko bystry, <laughs> więc widzę w cienkościach, ale nie tylko statku. W sumie jak kot, to ma rację, koci widzenie, to ma sens, tak? Bo koty mają tę swoją szparę w oczach, jak im się zwężają źrenice, wyglądają jak szpara, więc szpara widzi szparę. Chociaż idąc już w takie... Zagłębiając się w ten temat, myślę, że przesadzamy trochę. Zostawmy wszystkie szparki, wąskie, szerokie i okrągłe. Przejdźmy do top 13, tak? Miejsce 13. Już rozgrzaliśmy się trochę, tak? Już tam musicie sobie przygotować drugą szklankę wody, butelkę miejcie obok siebie mimo wszystko. Jedziemy z miejscem 13. Miejsce 13 jest takim klasycznym WTF-em i to jest chyba jedyny WTF, jeśli dobrze pamiętam, na całej liście, więc przeczytajmy sobie, co Krzysztof TV chciał mi napisać. Dobry, jestem waszym widzem, obydwóch was i by ciąży na tym odcinku od ciebie i złożył mi życzenia, bo jutro mam urodziny, na tym tygodniu zacznę. Jakby ja tutaj nie mam nic więcej do dodania, ten komentarz chyba sam przez siebie się tłumaczy, <laughs> że na urodziny był w ciąży, więc teraz będzie to na nim ciążyć po prostu. Pozdrawiam Krzysztofa. Idziemy dalej. Idziemy dalej. Miejsce 12. Miejsce 12 to jest Karku. Karku nasłuchał się Ryszarda Rynkowskiego, tak mi się wydaje. Dlaczego? Ponieważ pisze: ja jestem ciekaw, jak działa czarodziej. Czy będzie strzelać kulami ognia lub może soplami losu? Sople, sople losu. Tak właśnie. Sople losu to jest najnowszy rodzaj zaklęcia w Noicie, bo z Noity pochodzi ten komentarz. Nie wiem, czy udało wam się znaleźć ten perk, który generuje sople losu, ale myślę, że od niego będzie zależeć wasza przyszłość. Od nich, bo to sople. Właśnie, sople losu.
Miejsce 11. Miejsce 11. Grksik. Grksik pisze, że Staszek, a może zrobisz górkę na Discordzie, dzięki temu będziesz miał lepsze stosunki twórca-widz. Czy ja potrzebuję mieć lepsze stosunki? Szczególnie twórca-widz? Chyba nie. Szczególnie tworząc górkę na Discordzie. Ja prędzej robię dołki. Dołki w waszej psychice wykopuję, ale górek na Discordzie jeszcze nie kombinowałem, nie próbowałem robić. Może jest to jakiś pomysł. Czy ktokolwiek z was, komukolwiek z was udało się kiedyś zrobić górkę na Discordzie? Bo ja nie znam takich technik mrocznych, czarna magia, proszę mi wytłumaczyć, jak to się robi, z chęcią przyjmę nową wiedzę. 10. miejsce to bardzo ładna autokorekta, autokorekty lubimy, prawda? Roski pisze, mówię ci to od dziewictwo minut. Jego dziewictwo trwało 9 minut, bo to chodzi oczywiście o 9 minut, <laughs> ale spodobało mi się ten układ zdań. Mówię ci to od dziewictwo minut. 42 minuta i 32 sekunda była takim czasem bardzo nieskalanym, ale już się skończyło, było miło i po krzyku. Miejsce dziewiąte to bardzo ciekawy dowód na to, że moje odcinki potrafią ratować zwierzęta. Jakim cudem? Spójrzcie na komentarz Alicji. Gdyby nie to nagłe pojawienie się odcinka, poszłabym spać i nie usłyszałabym płakania mojego kota zamkniętego w łazience. Staszek ratuje koty swoimi odcinkami. Możecie się podzielić w komentarzach swoimi wrażeniami, czy kiedykolwiek mój odcinek uratował jedno z waszych zwierząt. Czy może jednak wręcz przeciwnie, może właśnie zwierzęta uciekły na przykład gdzieś po usłyszeniu jakiegoś bardzo zaawansowanego dowcipu. W każdym razie, Alicja, cieszę się, że twój kot doznał pewnego ratunku i jest w stanie żyć i doszedł do chrupek i jest w stanie i egzystuje dalej. Ciekawe, czy wasze koty lubią obserwować pralkę? <laughs> Tak jeszcze by the way. Jak się pierze, czy wasz kot siada? Czy oczywiście ci, którzy mają kota, bo jak nie macie kota, to nie powiecie, nie? Ale czy wasz kot potrafi usiąść przed pralką i patrzeć, jak się obraca w środku? Bo mój to ucieka od wszystkich dźwięków, więc jak usłyszy tylko, że pralka się telepie, to nawet do kuwety nie pójdzie. Skubaniec odważny. Miejsce ósme. Miejsce ósme to Karol, który daje nam bardzo ważny hint, również prawdopodobnie coś w stylu The Forest, coś w stylu Green Hell, mianowicie rozwarcie ten kamień. Myślę, że jak się go rozwali, to rzeczywiście powstaje duże rozwarcie pomiędzy skałami, stamtąd można wydobyć surowiec i zbudować z tego studnię. A zatem well, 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 idziemy do miejsca numer siódmego.
No i to jest fascynujący komentarz, bo ja nie jestem w stanie zrozumieć, jak to słowo mogło powstać. Ale spójrzcie, Fox Tutu pisze: zdaje mi się, że czcią was, ponieważ ten, co ich stworzył, jest czerwony. Chodzi tu prawdopodobnie znowu o The Forest, chodzi o czczenie tych tam tubylców czerwonych, może to był też Green Hell, już nie wiem, nie mam pojęcia, nie pamiętam aż tak dokładnie, ale chodzi o czczenie, tak, o wyznawanie. Ale wydaje mi się, że to jednak The Forest był, bo tubylcy w Green Hellu chyba nie potrafią wyznawać. Tak mi się wydaje, więc czcią. To pytanie brzmi, czy oni nas czczą trzciną, czy może trzcionką? <laughs> Właśnie, tak. Tak, dla mnie to jest fascynujące, bo nie wiem, jak trzeba sobie... Czy to jest jakiś problem z uchem środkowym, zewnętrznym, że jak czczenie, czy czcić kogoś zapisać w sposób trzcią. To nawet nie jest autokorekta. To nawet nie jest poprawione słowo, to jest zapisane fonetycznie trzcią. Nie wiem, takie rzeczy mnie fascynują od 7 lat, prawie 7 lat i myślę, że fascynować dalej będą. A to jest też komentarz 7, więc tak ładnie wyszło z siódemką. Miejsce szóste. Miejsce szóste to jest taki, można powiedzieć, mały kombos. Jeremy pisze: pamiętam, że w momencie, w którym zacząłem cię subskrybować, ty akurat nagrywałeś The Escapist z lekiem. Chyba na głowę w tym przypadku, to było 3 lata temu. A odpowiedź jest jeszcze lepsza. Dla mnie to bardzo niespodziewany humbak. I teraz pytanie, czy to, nie wiem, chodzi o jakiegoś, o tył humusu? Czy hum to po angielsku jest, nie wiem, jakiś tak mruczeć, wyć cicho. To może też chodzi o jakiś powrót mruku? <laughs> Powrót mruku. Nie wiem, po prostu. Oczywiście chodzi o comeback, nie? Comeback, niespodziewany comeback, że powrót do serii starej, tak? Ale jakim cudem z comeback wyszło humbak? To ja nie jestem w stanie nawet stworzyć słowa, które pasowałoby do tego. A dobrze, że przynajmniej kontekst wyłapałem i może jestem w błędzie, możecie mnie poprawić. I oczywiście chodzi o LK. No to łatwo zamienić LK z lekiem, prawda? Jak autokorekta nie umie, no to z LK robi się lek, prawda? Lek na całe zło. Lek na długie szyje to są, nie? Lek na długą szyję. <laughs> Lećmy dalej. Miejsce piąte. Miejsce piąte Mirosław pisze: nie wyświetlało mi tego odcinka na skale ani w saunach. Był tylko w playliście. YouTube znowu coś, pomijając to ostatnie słowo, chrzani. Ja się w sumie cieszę, że gorący, cieknący, mokrzy panowie nie oglądają moich odcinków w saunach. Ja bym nie chciał. Czuję się z tym źle, myśląc sobie o tym. Myślę też o takich pewnych dwóch panach, którzy też lubili się pocić w saunach, jeden w ubraniu, drugi nie. Mam nadzieję, że obecnie oglądający na bieżąco wiedzą, o kogo mi teraz chodzi. Więc ani na skale, ani w saunach. To dobrze. No w saunach bardzo dobrze. Można mnie oglądać na...
Ale w sumie to też jest ciekawe, czy te suchary potrafią wysuszyć nawet tę całą wodę i gorąco z ciała podczas zażywania kąpieli sauniarskiej? Jak to się ładnie odmienia jakoś? Czy to się nie odmienia? Na skalę, no to w takim wypadku ktoś się musiał nieźle odważyć. Skala, waga, dobra, bo tu już idę, za głęboko płynę. No, więc oglądajcie po prostu sobie spokojnie w domu, prawda, w autobusie, ze słuchawkami, ale w saunach nie polecam, nie? Miejsce czwarte. Miejsce czwarte. Wali. Ciężko w ogóle przeczytać tę ksywkę, ale Wali pisze, że mam wrażenie, że ta wersja jest tak zrobiona, żeby dało się grać na teflonach. I sobie tak pomyślałem, <laughs> jakie gry mogłyby być ogrywane na patelni? My się tutaj zastanawiamy, my tu szok przeżywamy, że komuś udało się zaprogramować Dooma na lodówce, że można teraz w niego takimi, wiecie, elektroniczne, takie małe ekraniki, na kalkulatorze można pograć w jakąś grę, a tu proszę bardzo, czy widzieliście kiedyś jeszcze gry, które są stworzone na... A, że w Teslach też się pojawiają gry, że Wiedźmina można w Tesli odpalić. A tu proszę. Można odpalać gry też na teflonach. Ciekawe, czy Overcooked pasowałby. To byłoby piękne nagrywać Overcooked, prawda? Na patelni. Albo w jakiś, nie wiem, symulator naleśnika, to takie trochę VR-y by wchodziły. O, do gry VR-y z patelnią byłyby całkiem spoko. Może Dead Cells przy okazji, bo pamiętam, że tam jest patelnia jako broń. Także pozostawiam to też do waszej... O, to takie pytanie do was w komentarzach. Jakie gry ogrywałoby się znakomicie na patelni? Tak właśnie. Zastanówmy się nad tym, bo to jest bardzo ważne i to od tego zależy wasza przyszłość. Moi drodzy, podium. Te trzy komentarze po prostu spowodowały, że się zaśmiałem w głos, tak? Więc to jest dla mnie był wybór, tak? Jak czytałem sobie te komentarze, całą listę i gdzieś buchnąłem śmiechem, to uznałem, że oho, dobra, to jest lista, folder. Buchnął śmiechem, tak? Lolnął, prawda? Ale no wiadomo, że jakbym lolnął, to się może potem okazać, że komuś się to nie spodoba, że bohaterowie za dużo mówią lol, więc sobie odkładałem takie komentarze na bok i wiedziałem, że spośród nich muszę wybrać te trzy najlepsze. Więc trzecie miejsce i brązowy medal, brązowe odznaczenie, można powiedzieć, jeśli chodzi o rok 2020 wśród osobliwych komentarzy, to komentarz Kacpra, który napisał: jestem z ciebie dumny, niech to idzie na Eurowizję czy coś, nóż automatu, wtedy wygramy. Ja nie wiem, i to jest pod piosenką z Noity, tak? Czyli grosza daj wiedźmie mojej, nie? Ja nie wiem, czy chciałbym wygrać nóż automatu. W ogóle to jest tak piękne sformułowanie, że przede wszystkim Kacprze, właśnie, bo to taka trochę wycieczka personalna do ciebie. Nie wiem, czy grasz, chyba nie grasz w CS-a tak długo i tak często jak ja, więc ja ci tu jako ekspert od CS-a powiem, nie mówi się nóż, tylko mówi się kosa, nie? Więc kosa z automatu, kosa automatu lepiej brzmi. Po drugie, czy to chodzi o nóż z automatu?
Czy jest gdzieś, nie wiem, jakiś budynek, jakaś placówka dla, nie wiem, morderców, którzy mogą sobie z automatu, proszę bardzo, wrzucam piątaka i akurat z automatu nóż wylatuje? To byłoby ciekawe. Czy może na przykład w kuchniach, o, może tak bardziej w kuchniach po prostu kucharze, jak przygotowują posiłki, też mają swoje automaty do noży, skąd wylatują, prawda, różne kosy, czy nożyki, czy jakieś inne takie dziwne rzeczy. I może chodziło o automat z nożami. Nóż z automatu, nóż automatu. Albo może to być nóż automatyczny, czyli taki nóż, który strzela, to wiecie, w Enter the Gungeon grałem, to różne takie rzeczy mogą się dziać. W każdym razie, no właśnie, nóż automatu, wtedy wygramy. Tak, więc Alpakalipso, słuchaj, zbieramy się, jedziemy na Eurowizję, ale ja biorę automat, ty bierzesz noże. Okej, miejsce drugie, czyli srebro. Srebrne odznaczenie najbardziej <laughs> osobliwych komentarzy tego roku. To jest, wiecie co? Jeżeli, to jest taka ustawkę zrobię. Jeżeli nie wiecie, czy to, co napiszecie, jest spoilerem, czy jednak hintem, nie jesteście pewni, czy czegoś nie popsujecie komuś, pisząc ten komentarz, oczywiście dostając przy okazji bana, to myślę, że najlepiej rzucać takie podpowiedzi, jak wrzucił Olek. Właśnie takie. To jest najlepszy rodzaj podpowiedzi, która na pewno spoilerem nie będzie. Od Olka proszę się uczyć. Taki tip jest na wagę złota. Na skalę złota obok ludzi, którzy siedzą w saunach, tak? Więc tak właśnie. To jest perfekcyjne, perfekcyjne wykonanie zadania. Jeśli nie wiesz, czy nie rzucisz spoilera, lepiej nie pisz nic. I Olek tak zrobił. To był bardzo dobry tip. Wyciągnąłem z niego dużo wniosków, do dzisiaj korzystam z jego porady. Pozdrawiam też przy okazji Schopenhauera i Nietzschego też pozdrawiam. O co mi chodziło w tym żarcie? Nie wiem. Chciałem chyba zażartować z niczego. <laughs> Haha, no tak, oczywiście. Dobrze, przejdźmy zatem do miejsca numer 1. No z tym rzeczywiście, no może to być mój typ humoru po prostu, ale mnie rozbawił najbardziej w tym roku, tak. To muszę powiedzieć, tutaj śmiechłem w głos bardzo mocno. Pierwsze miejsce, złote odznaczenie, top 1, tak, no najlepszy, najbardziej osobliwy według mnie komentarz tego roku należy do Sushiry Sary, która <clears throat> spróbuję to przeczytać z pełną powagą w głosie, pyta, jak zrobić to z sową. <laughs> Myślę, że to jest jakaś taka, to jest jakaś taka forma prawdopodobnie, nie, na gałęzi może, albo na myszkę? Nie, o Jezu, nie. No bo wiecie, sowy polują na myszy, nie? No na gryzonie. O, można w podgryzanie też przy okazji. Ale jak to zrobić z sową? Dyskretnie. Albo w nocy. Albo właśnie w dzień, bo w dzień to śpi. Ale nie wiem, czy wtedy będą te same wrażenia. Jak to zrobić z sową?
Jeżeli chcecie się dowiedzieć, bo to jest właśnie zdanie wyrwane z kontekstu pięknie, nie? I było zadanie z sową w jakiejś grze, nie wiem, czy to nie było przypadkiem Rusty Lake'a. I ktoś po prostu chciał zapytać, jeśli dobrze, a może to była Samsara Room? Jak zrobić to zadanie z sową, tak? Czy tam tę zagadkę z sową, ale no jest tak pięknie, cudownie wyrwane. Jak to zrobić z sową? I ja nie wiem, czy ja tam odpisywałem na ten komentarz, czasami odpisuję, zresztą widzieliście, czasami odpisuję w sposób pasujący do pytania, ale tutaj chyba nie odpisałem. W każdym <laughs> razie ja nie wiem, jak to zrobić z sową. Jeżeli wy macie jakieś pomysły, możecie dać znać w komentarzach oczywiście. A propos komentarzy, no właśnie, doszliśmy do końca. Doszliśmy do końca, poznaliście top 13 najbardziej. Top w sumie, no tak, 13 plus 5 wyróżnień, czyli 18 komentarzy tego roku, które najbardziej gdzieś mnie tam wewnątrz ujęły i tym samym, szanowni drodzy państwo, kończymy całą topkę 2020 roku. Piąty odcinek wleciał, wszystkie topki przeszły. I jeszcze planuję, ale to już w formie graficznej i teraz już kurczę ogarnę. Mam nadzieję, że ogarnę, jak nie, to mnie tam proszę dźgać. Za tydzień, w sobotę, również około godziny, no w sumie nie będę podawał godziny, w sobotę, po prostu za tydzień w sobotę wrzucam na społeczność i wrzucam na Facebooka tabelki, grafikę sobie zrobię, taką kolaż graficzny tych wszystkich dodatkowych tematów, w których głosowaliście, tak, czyli najładniejsza grafika, najładniejsza muzyka i tak dalej. Pamiętacie, były też takie opcjonalne pytania. Ja zrobiłem, mam też tego wyniki, zrobię z tego ładną tabelkę, wrzucę wam, udostępnię, żebyście sobie zobaczyli, jak głosowaliście na daną kategorię i wtedy będziemy mieli już całkowicie, myślę, zamknięty temat roku 2020. No i cóż, i zbieramy. Kolekcja na 2021 jest otwarta. Pamiętajcie, że bardzo łatwo wykryć, kiedy ktoś z was próbuje jakby zabłysnąć tak, że oho, ho, będę śmieszny i dostanę się do top 13. Ho, ho, ho. Nie, no tak łatwo nie jest. Szczególnie, że ja z automatu najczęściej odrzucam wszystkie komentarze w lutym, marcu, kwietniu i tak dalej, póki jeszcze jest na gorąco topka, bo to wiadomo, że tutaj ludzie się będą pokuszać o to bardzo często. Tak sprytni tacy próbujecie być czasami, żeby rzucać komentarze typu posklejam losowe słowa, bo ostatnio to było wysoko w topce, prawda, tak jak kolega Krzysztof TV pisał dzisiaj, nie? Z losowych słów złożyć zdanie i że niby zabawne, więc no nie. Ale w każdym razie jakby czujka moja jest czujka moja jest aktywna cały rok, to już siódmy rok wypatrywania tych komentarzy, ale nie wiem, topka jest od 5 lat, nie? Ale tak, ale muszę wam tak słowem końca powiedzieć jedną rzecz.
Komentarze i wasze teksty, wasze błędy ortograficzne, tak zwane obłędy ortograficzne, jak oglądacie, może robiliście sobie maraton top 13, to byście trafili na obłędy ortograficzne. To jest coś, co nigdy nie przestanie mnie fascynować. To jest coś, co cały czas jeszcze mnie trąca. Cały czas tak jak trzcią. Ja nie wiem, jak można. Jak można stworzyć takie słowa. Tam gdzieś po drodze miałem jeszcze na tej liście mnóstwo innych dziwnych słów, które no po prostu brzmiały dziwnie. Jak można w ogóle było to zapisać w taki sposób? Mózg na ścianie rozwalony, ale no wniosek jest mój taki, że mimo tych 7 lat czytania tych wszystkich komentarzy nadal, nadal potraficie mnie zaskoczyć czymś niesamowitym, naprawdę. Ale to nie jest w sumie zaskoczenie pozytywne, to jest takie raczej załamanie. To jest takie... Coraz bardziej uświadamiam sobie, że albo mamy świat pełen dyslektyków, albo naprawdę oglądają mnie dzieci poniżej roku, nie wiem, 8, bo wiecie, ja wychodzę z takiego bardzo tak poważny teraz stąd wejdę trochę. Ja wychodzę z takiego bardzo prostego założenia. Jeżeli YouTube oficjalnie jest od lat 13 i 13-latek nie potrafi zapisać poprawnie zdania, żeby nie było 5 słów z ortem, to coś jest nie tak. Dysleksja w wielu przypadkach jest wymówką. Niestety. Każdy może powiedzieć, że jesteś dyslektykiem. Jesteś? Pokaż mi papier, nie? Ale nie robi się tego, tak? No, nie weryfikuje się tego, czy twoja dysleksja jest prawdziwa, czy nie. Oczywiście, że są prawdziwi dyslektycy. Nawet znam takiego jednego, czy dwóch. W ogóle nawet Szyna mówiła, że ona też ma dysleksję, ale jakąś taką delikatną i ona jest w stanie się opanować i w stanie sobie jakoś to w głowie poukładać. Na gildii też zauważam, że są osoby, które czasami potrafią pisać non-stop wciąż ze spacją na przykład, ale widzę na przykład w takich osobach fajne takie zacięcie, w sensie potem jak już piąty, czy szósty, czy siódmy raz zwracaliśmy uwagę w gildii, że piszesz cały czas wciąż ze spacją, kurczę, nalep sobie, prawda, te karteczki na monitor z tymi wszystkimi słowami i potem cyk, patrzę, leci fotka i są te wszystkie słowa rzeczywiście nalepione na monitor i powtarzane i od tego momentu nie widzę tych błędów. A jak widzę, to sporadycznie czasem coś się trafi, ale nie jest to nagminne, więc fajnie, więc cieszy mnie to i tak pociesza, że są osoby, które potrafią walczyć. Nie wiem, czy to jest jakaś dysfunkcja, czy to rzeczywiście jest dysleksja, czy... Bo ja na przykład nie jestem tak. Znaczy człowiek, który nie jest dyslektykiem, nie jest w stanie zrozumieć w pełni tego, jak to jest być dyslektykiem. Coś piszecie i uważacie, że to jest poprawne, a nagle okazuje się, że nie jest, tak? Że jest to błąd i to tragiczny błąd, ale no już pomijając fakt dysleksji, no to jest zupełnie inny rodzaj problemu, jak czcią, że przecież to nie brzmi. Przecież jak czytacie te słowa, to jest czczą, więc jakim cudem trzcią, tak? Albo największy, najbardziej brutalny dla mnie i powalający mnie po prostu zawsze na kolana błąd to jest, nie wiem, Teraz szukam jakiegoś przykładu. Odpisywaci. Czyli innymi słowy piszecie CI na końcu słów, tak? Zamiast odpisywać jest odpisywaci, tak? Nie wiem. Umyć to jest umyci, więc i to jest straszne, że to jest nagminne. Ja bardzo wiele razy widzę w komentarzach używanie nie używanie po prostu litery z ogonkiem, tak jak C z kreseczką, przepraszam, nie z ogonkiem, tylko widzę to rozbite na po prostu na dwie litery, czego nie robi się praktycznie w ogóle i nigdy, nie ma nawet chyba żadnych wyjątków, żeby zapisywać ostatnie słowo, ostatnią literę ze zmiękczeniem z literą I, tak, ze spółgłoską I. To jest straszne. To mnie <laughs> po prostu jednocześnie fascynuje i przeraża. Więc jest kilka takich rzeczy, które chciałbym, żeby jakoś ludzie zaczęli, kurczę, ogarniać, tak? No ale cóż. Wiadomo, że nie trzeba mieć 13 lat, żeby oglądać YouTube'a i to nagminnie, widać to po prostu, tak? No ale u mnie takie rzeczy nagminnie nawalone, najeżone takimi babolami nie tyle są usuwane, ale szczerze powiem, że są też banowane. Bo jeżeli ktoś na 10 słów popełnia 9 błędów, no to albo sobie robi jaja, albo chce być śmieszny, albo po prostu nie chcę po prostu czytać więcej takich komentarzy, tak? Po prostu nie chcę. Dobrze, ale skończyliśmy poważnie zabawną topkę, tak? Przepraszam, że tak się kurczę jakoś w tym roku jakoś pokusiłem o coś takiego bardziej poważnego, ale no to we mnie siedzi, tak? Nie chcę robić z tego osobnego odcinka, chociaż w sumie mógłbym, bo mam nawet listę, co mnie najbardziej wkurza w komentarzach. Nawet sobie zrobiłem taką listę gdzieś, tylko nie pamiętam, czy ja do tego teraz się dokopię. Chyba nie ma sensu teraz, nie wiem, w którymś miejscu w notatkach mam to zrobione. I mam najbardziej irytujące błędy w komentarzach, coś takiego. Może zrobię z tego kiedyś jakiś odcinek specjalny, nie wiem, jakiś taki pogadankowy i zaprezentuję wam po prostu moje przemyślenia na temat komentarzy <laughs> z 7 lat zabawy na YouTubie, ale zostawmy to. Moi drodzy, dziękuję wam bardzo za oglądanie tych topek. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście przy tych komentarzach, że któryś z was chociaż was troszkę rozbawiły i poprawiły humor. A ja się żegnam. Wielka piona, trzymajcie się i wypatrujcie w następną sobotę jeszcze tych tabelek podsumowujących, a w topce i w ankiecie widzimy się jak zawsze w Sylwestra roku 2021, przechodzącego w 2022. I to tyle. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.